Naszym zdaniem wysoka inflacja w Polsce nie będzie widoczna tylko w roku dwudziestym drugim, ale również i w dwudziestym trzecim. Ostatnie podwyżki cen energii znowu powodują, że gro tej inflacji pochodzi właśnie ze strony tych czynników zewnętrznych, ale pamiętajmy, że to nie jest jedyny powód inflacji w Polsce. Te, te, ta importowana inflacja w postaci wysokich cen ropy, gazu, energii czy innych produktów importowanych z Azji, ona pada na bardzo inflacjogenny grunt polskiej gospodarki, która przez ostatnie lata bazowała na boomie konsumpcyjnym. I w efekcie przenoszenie wysokich kosztów na ceny konsumpcyjne jest po prostu łatwiejsze. Analizujemy, jak to wygląda po stronie przedsiębiorstw i obawiamy się, że te efekty, tak zwane efekty drugiej rundy w Polsce są bardzo prawdopodobne i w trakcie dwudziestego drugiego roku będziemy widzieć te efekty drugiej rundy. Również obawiamy się o tą spiralę płacowo-cenową, dlatego że mamy bardzo mocny rynek pracy, duży popyt na pracowników, ich siła przetargowa jest, jest moc, jest wysoka. Mamy jedno z najniższych stóp bezrobocia w Europie, stąd też to przełożenie się inflacji na płace, a potem płac z powrotem na inflację może być mocne. Tym bardziej, że polityka budżetowa, ona również oddala tylko ten moment szczytu inflacji. Tarcze są tak skomponowane, że są po prostu bardzo hojne. To jest troszkę inaczej niż zalecają na przykład Międzynarodowy Fundusz Walutowy, który mówi o tym, żeby objąć tarcza, tarczami osoby, które naprawdę mogą wejść w obszar ubóstwa. Więc boom konsumpcyjny przed pandemią, bardzo hojne tarcze powodują, że ta wysoka inflacja po prostu będzie się utrzymywać przez dłuższy czas. I dlatego w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim widzimy inflację średnią w Polsce powyżej sześciu procent. I wówczas może troszkę mniejszy wpływ będą miały te ceny zewnętrzne, ale właśnie dominujące znaczenie będzie miało przenoszenie wysokich kosztów na ceny detaliczne i efekty tej spirali płacowo-cenowej, co też spowoduje właśnie tą podwyższoną inflację także w roku dwudziestym trzecim. Z jednej strony mamy też bank centralny, który podnosi stopy procentowe i to powinno trochę działać chłodząco na ceny, ale jednocześnie polityka budżetowa raczej stara się utrzymać, działać w przeciwnym kierunku, co rodzi obawy, że ta podwyższona inflacja zostanie z nami na dłużej.